Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy w warszawskim Knockout Gymie, ze mną Rafał Jackiewicz. Rafał, niedawno padła propozycja, abyś zmierzył się z naszym Łukaszem Grubym Maćcem, jednak na razie do tej walki nie dojdzie.
Tak, ja powiedziałem od razu, ja nie chcę tej walki, bo ja musiałem się lepiej przygotować niż do moich teraz potencjalnych walk. Ja dzisiaj przede wszystkim trenuję M M A do walki, czyli parter, zapasy, jiu-jitsu. Nie stać mnie fizycznie, psychicznie na przygotowanie się do lepszego zawodnika, bo po prostu mi się nie chce. Ja teraz generalnie się poświęcam właśnie, żeby zrobić parter, a boksersko powiedziałem, mogę walczyć, wypełniać galę sześć osiem rund z takimi przeciętnymi zawodnikami, jeżeli ktoś za to zapłaci, ja bardzo chętnie zawalczę, bo takich walk nie muszę się dobrze przygotowywać. Wystarczy dwa trzy tygodnie treningów, dwa trzy sparingi, dwie trzy tarcze, raz się przybiegnę i jestem gotowy.
A Łukasz to młody, no i taki perspektywiczny zawodnik, no i dobrze boksujący.
Tak, tak, on by mi nie pasował, ja musiałem się będę przygotować do niego, ja po prostu nie mam czasu, ja prowadzę treningi, ja prowadzę inny tryb życia teraz jak wcześniej, ja po prostu musiałem się troszeczkę bardziej przyłożyć do tego.
Rafał, ale z tego co wiem, jest szansa, że jednak w przyszłym roku gdzieś na początku, luty, marzec, do tego, do takiego starcia z Łukaszem Grubym Maćcem może dojść.
A może dojdzie? No bo to jest taka sytuacja, że ja nie będę kłamał jak jest, no jak jeżeli musiałem się przygotować do takiego lepszego zawodnika, yy, ja wtedy chcę troszeczkę większe pieniądze za walkę niż normalnie bym wziął za takiego słabszego i wtedy poświęcam się, yy, przygotowuję się i walczymy, także no co to będę kurde gadał, no będzie, będzie, będą dobre pieniądze, będzie walka.
Powiedz mi, kiedy teraz zobaczą cię kibice w ringu? Kiedy twoja najbliższa walka?
trzydziestego listopada Częstochowa na T V P Sport, dwudziestego drugiego grudnia w Radomiu u Andrzeja Gmitruka. To będą takie sześciorundowe walki. Przeciwników jeszcze nie znam, bo tak jak powiedziałem, no, to, to takie będą wypełniacze gal.